Jaka była główna przyczyna, dla której Aleksander Wielki przerwał wyprawę do Indii i zawrócił? Zmęczenie i bunty w armii. Jak nazywa się edykt, którym cesarz Konstantyn Wielki zalegalizował chrześcijaństwo? Edykt Mediolański. Co było jednym z głównych czynników upadku Imperium Hetyckiego? Najazdy ludów morza. Jak nazywa się kryzys z cieśnią, w którym groźba wojny nuklearnej między Z S R R a U S A osiągnęła szczyt? Kryzys kubański. Który z bogów olimpijskich symbolizował wojnę i męstwo? Ares. Co stało się z ludnością wiejską po wprowadzeniu maszyn? W dużej mierze przeniosła się do miast. Jak nazywa się nurt filozoficzny, który podkreśla rolę rozumu w dochodzeniu do prawdziwej wiedzy? Racjonalizm. Dlaczego rewolucja przemysłowa rozprzestrzeniła się na cały świat? Z powodu rozpowszechnienia technologii i kapitału. W jakim mieście zmarł Aleksander Wielki? Babilon. Jak nazywa się najstarszy na świecie system pisma? Pismo klinowe. Jak nazywało się miejsce w Atenach, w którym obywatele mogli swobodnie korzystać z książek? Biblioteka publiczna. Jaką umowę podpisały Niemcy po przegranej w pierwszej wojnie światowej? Traktat wersalski. Jak nazywa się najważniejsze pismo judaizmu? Tora. Jak nazywa się system pisma wprowadzony po zjednoczeniu Chin przez dynastię Qin jako pierwsza reforma standaryzująca znaki? Xiaochuan. Jaka zmiana zachodząca w miastach stanowiła jedno z podłoży rozwoju renesansu? Rozkwit handlu. Do którego azjatyckiego archipelagu dotarła wyprawa Magellana podczas pierwszego w dziejach przejścia przez Ocean Spokojny?
Filipiny. Na czym polegała tolerancyjna polityka rządów Cyrusa Wielkiego? Na religijnej tolerancji wobec podbitych ludów. Jaką podstępną strategię zastosowała flota grecka w bitwie pod Salaminą? Pozorowany odwrót. Jak nazywała się część rzymskiego domu, w której przyjmowano gości? Atrium. Jak nazywa się akcja masowych represji podejmowanych przez rząd bolszewicki po rewolucji rosyjskiej w celu zakończenia wojny domowej poprzez likwidację przeciwników politycznych? Czerwony terror. Jak nazywał się pierwszy premier niepodległych Indii, który był jednym z liderów ruchu państw niezaangażowanych? Jawaharlal Nehru. Jak nazywał się car z przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku, który zmodernizował i zeuropeizował Rosję? Piotr i Wielki. Jaki wpływ wywarła Asyria na kulturę podbitych terytoriów? Integrację i mieszanie kultur ziem podbitych. Jaki system rządów wprowadził cesarz Dioklecjan, aby skuteczniej zarządzać cesarstwem rzymskim? Tetrarchię, czyli system czterech władców. Do kogo byli przypisani chłopi w systemie feudalnym? Do pana feudalnego. Z jakiego powodu zapisy historyczne Herodota są często krytykowane? Z powodu przesadnych opowieści i włączenia legend. Jak nazywał się gladiator, który stanął na czele największego powstania niewolników w Cesarstwie Rzymskim? Spartakus. W którym mieście znajduje się armia terakotowa stworzona przez pierwszego cesarza dynastii Qin? Xi'an. W jakim mieście spoczęło ciało Aleksandra Wielkiego po jego śmierci? Aleksandrii. Kto namalował Szkołę Ateńską? Rafaelo. Który cesarz jako pierwszy rozpoczął prześladowania chrześcijan w Rzymie?
Neron. Jaką doktrynę polityczną głosił Han Feizi? Legalizm. Jak nazywał się ruch robotników niszczących maszyny, gdy tracili przez nie pracę? Ruch luddystów. Jak nazywa się księga z okresu wiosen i jesieni w państwie Lu, w której spisano nauki Konfucjusza? Lun Yu, Dialogi konfucjańskie. W którym roku zrzucono bombę atomową na Hiroshimę podczas drugiej wojny światowej? Year tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Jak nazywało się starożytne królestwo anatolijskie, które zapoczątkowało epokę żelaza? Imperium Hetytów. Jak nazywa się bóstwo starożytnego Egiptu symbolizujące Boga Słońca? Ra. Jak nazywała się głęboka formacja falangi, która rozsławiła armię Teb w świecie greckim? Falanga o dużej głębokości. Jak nazywał się cesarz, który założył pierwsze zjednoczone imperium chińskie Qin i rozpoczął budowę Wielkiego Muru? Qin Shi Huang. Jaką mniej więcej liczbę okrętów liczyła flota grecka w bitwie pod Salaminą? Około trzystu okrętów. Dziękujemy za oglądanie do końca. Chętnie przeczytamy Twoje komentarze i spostrzeżenia historyczne. Twoje wsparcie pozwala nam na więcej quizów.